Cześć! W tym materiale chciałabym Ci pokazać, w jaki sposób możesz wykorzystać moją grę Guess Who, czyli Zgadnij kto to, lub jego odpowiednik, czyli Statki, jak wykorzystać ten materiał online z uczniem indywidualnym, ewentualnie z grupą, która lubi pracować w parach. Zacznijmy od tego, że potrzebujemy wejść na stronę jamboard.google.com. To jest stronka, która pozwala nam na tworzenie swego rodzaju prezentacji online. To jest też, no, można to też nazwać swego rodzaju interaktywną tablicą. Żeby mieć swoje konto, to oczywiście trzeba mieć konto na Gmailu i dostęp do Google Dyska, <laughs> do dysku Google'a. Także mam nadzieję, że wchodząc na jamboard.google.com jesteś zalogowany u siebie. No i tworzymy planszę. Klikamy sobie plusik na dole strony. Tutaj nam się pojawia kompletnie pusta plansza. Możemy ją sobie nazwać odpowiednio, czyli zgadnij kto to. Hop. No i teraz przede wszystkim na ten moment mamy jedną tablicę. Jak klikniemy sobie tutaj strzałeczkę w bok, to automatycznie stworzy nam się druga. I bardzo fajne w Jamboard jest to, że każda strona ma tak na dobrą sprawę ciut inny link, bo końcówka się różni. Także jeżeli pracujesz w grupie lub pracujesz z uczniem indywidualnym, możesz po prostu wysłać mu konkretny link do konkretnego slajdu lub wysłać ogólny link, tak jak teraz, czyli strona 0 i ewentualnie go przekierować i powiedzieć przejdź na, proszę, na slajd czwarty czy piąty. Łatwiej jest to kontrolować w momencie, kiedy możemy wysłać im konkretny link. Mamy teraz gołą tablicę, no to najlepiej w tym momencie będzie sobie w pierwszej kolejności dać tło. Sugeruję dać linię, żeby łatwiej było pisać, lub kratkę. Akurat kratka wydaje mi się ładniejsza, mi osobiście. No i teraz wklejmy zdjęcie, czyli wklejmy moją grę, czyli w rozszerzeniu PNG. Jeżeli kupiłeś lub kupiłaś moją grę, to masz dostęp do pliku PNG, dlatego możemy sobie tutaj kliknąć obrazek, możemy sobie dać upload i możemy sobie wgrać nasz materiał. Ja sobie go tutaj przygotowałam, zgadnij kto to PNG. No i teraz powiem Wam, jak w to gram online z uczniami. Oczywiście mogę to sobie powiększyć, wręcz muszę, bo na ten moment jest bardzo małe. Daję to sobie tutaj po prawej stronie i przede wszystkim, i to jest materiał dla bardzo niskich poziomów, tak? Więc przede wszystkim musimy zacząć od tego, żeby wyjaśnić chociażby, jakie tutaj mamy emocje.
I jakiej gramatyki będziemy używać przy opisywaniu obrazków, postaci lub przy zadawaniu pytań. Dlatego w pierwszej kolejności co robię, akurat jeśli chodzi o grę online na Jamboardzie, wklejam tutaj planszę, a następnie wchodzę w opcję tekstu i wspólnie z uczniem lub wspólnie z uczniami robimy burzę mózgów i wypisujemy, czym dla nich są usta i jakie wyrażają emocje. No to możemy sobie powiedzieć, że powiedzmy pierwsze to jest taki, no ten uśmiech jest taki lekko dziecinny, więc możemy sobie dać dziecinny lub szczęśliwy, jak sobie wymyślicie z uczniami oczywiście. I sobie to przesunę tutaj, żeby było wiadomo, że to jest do tego. Następnie damy sobie drugi opis, czyli wspólnie z uczniami decydujemy, aha, dobrze, jest to smutny, więc piszemy sobie smutny. Następnie teraz może będę kopiować, kopiuj wklej, tak będzie łatwiej. Trzeci obrazek, no to tutaj mamy wielką radość, więc jest szczęśliwy. Czwarty obrazek, mamy tutaj, zobaczcie, Daria akurat ma te emocje. No można powiedzieć, że Daria jest znudzona, więc powiemy znudzony. Następnie mamy kolejny obrazek, tutaj może mamy nie znudzony, a śpiący, jeżeli potraktujemy to jako ziewającą postać, więc mamy śpiący. Oczywiście wszystko to wypisujemy w języku, którego uczymy, tak? Jeżeli to będzie angielski, no to wszystko będzie po angielsku, jeżeli niemiecki, to po niemiecku. Następnie mamy kolejny obrazek. Tutaj jakbyśmy nazwali to uczucie, no ja bym powiedziała, że to jest taki poirytowany albo po prostu zły. No mamy, wiadomo, niski poziom, więc nie szalejmy ze słówkami. Zły. Kolejny może mamy tutaj język na wierzchu, więc powiedzmy, że ktoś jest zabawny albo dowcipny. Po angielsku funny to jest akurat proste słowo, więc powiedzmy, że to jest dowcipny. No i na końcu mamy zwykły uśmieszek, czyli niekoniecznie szczęśliwy, bardzo szczęśliwy, ale powiedzmy zadowolony, tak? Powiedzmy, że taka to jest buźka zadowolona. Czyli wspólnie z uczniami sobie wypisujemy, co jest czym, co jest jaką emocją. No i tutaj mamy oczywiście całą przestrzeń do tego, żeby poćwiczyć z uczniami również sposób zadawania pytań. No bo o co chodzi w tej planszy? O to chodzi w tej planszy, żeby przede wszystkim poćwiczyć, jak zadawać pytania w danym języku. No to w tym momencie z uczniami musimy sobie stwierdzić, dobrze, to jak zapytamy się na przykład o to, czy ktoś nosi kapelusz. No i zapiszemy to zdanie w tym języku. Czy on nosi kapelusz? Powiedzmy, czy ona jest i emocje, czyli czy ona jest zła, czy ona jest szczęśliwa, Smutna i tak dalej. I wypisujemy oczywiście wszelkiego rodzaju pytania, tak żeby uczeń wiedział lub miał mniej więcej ściągę, co zrobić i jak zrobić, żeby było dobrze przy zadawaniu pytań. No i możemy przejść do gry. W tym momencie to jest, jeżeli tutaj mamy ściągę i tutaj mamy wszystkie te słówka w danym języku napisane i sposób zadawania pytań, to najlepiej by było zostawić tę planszę, tę stronę właśnie uczniowi. Jeżeli chcemy ułatwić im trochę życie, jeżeli nie chcemy, żeby się wszystko pomerdało, to możemy sobie tutaj jeszcze dać student A i sobie dać właśnie tutaj w kąciku informację, że to jest plansza dla studenta A. Teraz sobie tę kartę zduplikujemy, czyli klikamy tutaj w strzałkę w dół, trzy kropeczki, duplicate, zduplikuj, mamy drugą. Przejdziemy sobie do kolejnego slajdu, to jest dokładnie to samo. Teraz sobie to nazwiemy student B, czyli to w tym momencie będzie plansza dla drugiego ucznia, którą żeśmy wspólnie stworzyli. No i teraz albo my jako nauczyciel z uczniem, albo dwójka uczniów zadaje pytania i próbuje dociec, którą osobę wybrała dana uczennica lub dany uczeń. Czyli taka typowa gra Zgadnij kto to. No i tutaj w tym momencie, żeby już nie bawić się dodatkowymi kartami z losowaniem, możemy po prostu poprosić ucznia, żeby wziął i zapisał w odpowiednim miejscu, jaką postać wybiera. Czyli na przykład wybieram Annę. Anna. To jest osoba, którą wybrał student B, o którą będzie pytać student A. No to w tym momencie to jest osoba studenta B. Student A jest tutaj, więc nie widzi, co student B robi, bo to jest kompletnie inny slajd i też, zauważcie, kompletnie inny adres strony. No i teraz bawimy się w zgadywanie, więc bierzemy sobie pen, bierzemy sobie długopis i student A zadaje pytanie. Na przykład, czy Twoją postacią, którą wybrałeś, czy jest to mężczyzna, czy jest to kobieta? No to wiemy, że jest to kobieta. Ok, no to skoro wiemy, że to jest kobieta, no to w takim razie możemy wykreślić wszystkich facetów, no bo wiemy, że nie będzie to mężczyzna. Potem student B będzie pytał o wybraną osobę studenta A. Super. No i znowu wracamy do studenta A. Dobrze, no to wiemy, że jest to kobieta. A czy ona nosi kapelusz? Wiemy, że to jest Anna, wiemy, że nie nosi, więc możemy skreślić wszystkie osoby, które mają kapelusz.
Dobrze. Czy ma blond włosy? Nie ma. Dobrze. A czy jest zła albo czy się źle czuje? Tak. No to w tym momencie wiemy już, że skoro źle się czuje, czyli ma takie usteczka, bo tutaj mamy zły, no to wiemy tak na dobrą sprawę, że możemy wykreślić wszystkich szczęśliwych i zostanie nam kto? Zostanie nam Abigail i Anna. No to znowu pytanie, czy ta osoba ma szare włosy? Tak ma. Dobrze. Czy w takim razie jest to Anna? Tak, jest to Anna. No i uczniowie nawzajem zadają sobie pytania, ćwiczą przymiotniki związane z uczuciami, czyli dlatego tutaj mamy te wszystkie buźki, żeby przy okazji wprowadzić jakieś słownictwo związane z uczuciem, związane z radością, smutkiem i ćwiczą właśnie formułę zadawania pytań. Czy nosi, czy ma, co ma na sobie, czy ma na sobie kapelusz, czy ma krótkie szare włosy, czy ma kręcone włosy, czy może jest łysy i tak dalej, i tak dalej. No i możemy sobie w bardzo łatwy sposób to zmazać. Jeżeli jesteśmy danym uczniem, możemy po prostu kliknąć Ctrl Z i po kolei klikać i wykasujemy wszystko, tak jak widzicie. Lub możemy też wejść w opcję gumki i oczywiście wszystko sobie tutaj wymazać. No, zajmuje to troszeczkę więcej czasu, więc lepiej powiedzieć uczniowi po prostu wciśnij Ctrl Z kilka razy i wyczyścisz swoją planszę. No i możemy zagrać ponownie, wybieramy inną postać, zadajemy podobne pytania, ćwiczymy poszczególne emocje. Możemy się umówić z uczniami, że w jednej rundzie pytamy tylko o emocje i nie możemy zadawać innych pytań typu kapelusz, kolor włosów, kolor oczu, no bo też kolor oczu jest inny. Niektóre postaci mają zielone, niektóre niebieskie, niektóre brązowe. A na przykład w danej partii pytamy tylko i wyłącznie o emocje, czyli czy jest szczęśliwy, czy czuje się zmęczony, czy czuje się śpiący, czy czuje się zły. I dzięki temu możemy drylować poszczególne emocje i akurat w przypadku angielskiego czasownik być lub formę ciągłą is he feeling, czyli czy czuje się taki, a nie inny. Podejrzewam, że w innych językach będzie to działało podobnie. To jest jedna z gier, którą możemy zagrać online z uczniami z wykorzystaniem tej planszy. No to pokażę Wam jeszcze drugą grę, czyli statki. Czyli wejdziemy sobie znowu w czystą planszę, zrobimy sobie tło, żeby było ładniej i tym razem sobie wprowadzę do mojego Jamboarda, tym razem sobie wprowadzę statki, czyli tak na dobrą sprawę podwójną planszę.
Podwójną planszę. I tutaj znowu uczeń może grać z nauczycielem, czyli z Tobą, lub może grać z innym uczniem. Jeżeli będzie grał z innym uczniem, no to w tym momencie, mając już te plansze przed sobą, poproś ich dobrze, tutaj na górze w niebieskim miejscu podpisz, która plansza jest Twoja, a która plansza jest Twojego partnera. Więc uczeń może napisać ja i może napisać tutaj z tej strony, żeby się nie pomylił, Stefan. No i tym razem gramy w statki. W jaki sposób wymyślisz te statki, to wszystko zależy od Ciebie. Możesz sobie na przykład ustalić, że uczniowie będą szukać statków potrójnych, czyli na przykład czegoś takiego. Czyli statek będzie wyglądał w ten sposób. Będzie taki zawinięty, trójeczka. I na przykład uczniowie muszą znaleźć powiedzmy 3 takie trójeczki. Gdzieś muszą je rozmieścić na planszy i będą ich szukać. Możesz się umówić z uczniami, że na przykład będą dwie trójeczki, czyli muszą zaznaczyć dwa potrójne statki, które mogą być proste, czyli może to być po prostu linia, może to być po prostu taka linia, o, a może być właśnie też zawijana. Jeżeli jest zawijana, to jest oczywiście trudniej. Możecie się umówić na podwójny statek lub możecie się umówić też na pojedynczy statek, czyli trafisz daną postać, trafisz jeden statek, dobrze jest. No i w tym momencie ja sobie ulokowałam moje statki w ten sposób i pytam o statki Stefana z tej strony. I tym razem, jak w pierwszej grze pytaliśmy, czy ona ma kapelusz i próbowaliśmy zgadnąć konkretną osobę, tutaj na przykład musimy stworzyć zdania twierdzące. I pytając o dany statek, musimy opisać daną postać. Czyli na przykład jest to mężczyzna, ma krótkie czarne włosy, nosi okulary i ma czerwone oczy. No i w tym momencie Stefan musi potwierdzić, czy chodzi o George'a. Tak, chodzi mi o George'a. Trafiony czy pudło? No i Stefan w tym momencie spojrzy na swoje statki i powie na przykład pudło. No to w tym momencie ja sobie skreślę, nie chodzi o George'a. No i Stefan zacznie zgadywać. Jest to mężczyzna, ma włosy brązowe, dosyć długie, jest szczęśliwy i ma brązowe oczy. No to wiemy, że jest dwóch brązowych. Mamy tutaj, tu mamy dziecinnego, tu mamy szczęśliwego. Aha, czy w takim razie chodzi o Petera? Tak, chodzi o Petera. Czy jest trafiony? Nie, nie jest trafiony. No to Stefan na swojej planszy skreśli tę osobę jako nietrafioną. Więc jak widzicie, można spokojnie wykorzystać zarówno statki, jak i grę Zgadnij kto to, zarówno poprzez ćwiczenie pytań, jak i tworzenie zdań twierdzących. Możemy sobie świetnie użyć tego materiału online właśnie z Jamboardem, pracując w parach, gdzie jeden uczeń będzie mieć jeden slajd, a drugi uczeń będzie mieć tę samą grę, inny slajd i grunt to jest, żeby sobie nie podglądali. Czyli jeżeli mamy dojrzałych uczniów lub na przykład dorosłych uczniów, no to wtedy oni będą wiedzieć, że powiedzmy ja jestem na planszy trzeciej, mój kolega jest na planszy czwartej. Jeżeli wejdę na planszę czwartą, to zobaczę jego statki, a nie chcę tego robić. Bo co jest ważne w Jamboardzie też, to jest to, że jeżeli wszyscy sobie wejdziemy naraz na tablicę, no to wszyscy będziemy mogli na niej działać w tym samym czasie i ja będę widzieć, co robi dana osoba, jeżeli będziemy na tym samym slajdzie, lub jeżeli się przesunę slajdem, czyli wejdę sobie na przykład na czwarty, a tutaj mój kolega sobie coś działa i rysuje, to ja będę widziała, co on lub ona robi. Dlatego warto grać w tę grę w momencie, kiedy wiemy, że uczniowie nie będą oszukiwać lub kiedy możemy podejrzewać, że nie będą oszukiwać, bo będą chcieli zdobyć te punkty na legalu. Jeżeli wiesz, że masz grupy, które oszukują, no to w tym momencie nie twórz gry, gdzie będzie plansza na poszczególnych slajdach obok siebie. Wtedy lepiej stworzyć po prostu dwa osobne jamboardy, czyli dwa osobne całe pliki i jednemu uczniowi wysłać jeden cały plik, czyli z jednym slajdem, drugiemu uczniowi inny plik, znaczy duplikat tego pierwszego i wtedy nie będą mieli jak podglądać, bo każdy będzie mieć tak naprawdę inną planszę, więc nie będzie tutaj slajdów, tylko będzie slajd numer 1 i będą mogli grać bez oszukiwania. Od razu Wam mogę powiedzieć, że ta gra się bardzo fajnie sprawdza z uczniem indywidualnym, szczególnie właśnie na takim niskim poziomie, gdzie musimy pomóc z pytaniami, gdzie musimy drylować, poprawiać poprawność gramatyczną. Ta gra z kolei sprawdza się i też z ciut wyższymi poziomami, gdzie to jest kwestia też przypomnienia sobie formuły zadawania pytań lub właśnie operowanie emocjami. I akurat w przypadku statków jest dużo więcej radości, dużo więcej konkurencji, dużo więcej się dzieje. W związku z tym możemy sobie też pozwolić na to, żeby użyć tej gry z grupami, a nie tylko indywidualnie. Indywidualnie wręcz powiem, że jest to trochę nudne dla ucznia. Fajnie jest, jak się wie, że są też inne grupy, które grają, że ktoś może być pierwszy, szczególnie jeżeli zrobimy sobie z tego jakiś konkurs, która para pierwsza znajdzie wszystkie statki, albo która osoba w parze znajdzie pierwsze statki. Więc naprawdę sporo można zrobić i fajnie się pobawić, zadając wszelkiego rodzaju pytania w czasie teraźniejszym, prostym lub ciągłym, jeśli chodzi o angielski, i przede wszystkim też ćwicząc poszczególne emocje.
I od Was zależy, jak te emocje nazwiecie. Jeżeli chcecie zrobić je ciut trudniejsze dla wyższych poziomów, to super. Jeżeli chcecie je zostawić bardzo proste, no to wtedy ograniczycie się do tych najprostszych, prawda? Tyle. Mam nadzieję, że ta karta pracy sprawi Wam tyle radości, ile mi i będziecie z niej korzystać zarówno offline, jak i online.